To może poprowadzimy dalej. Ja bym poprosił tutaj pana burmistrza o przekazanie informacji. Tutaj mamy, nie wiem, czy wszyscy zapoznali się ze wstępnymi planami i przedstawienie sytuacji, jaka po prostu w tej chwili jest na, na dzień dzisiejszy, o przekazaniu. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, to spotkanie trochę jakby na inicjatywę również ze strony miasta zwołane zostało z uwagi na to, że pokrótce historia. Dwa lata temu bodajże to było, panie prezesie, tak? Kiedy walne zgromadzenie Kuźni przyjęło taką uchwałę intencyjną o tym, że, czy trzy lata temu?
Przy dwa tysiące szóstym.
Tak, w dwa tysiące szóstym, że byłoby skłonne przekazać miastu te grunty w celu no, modernizacji stadionu, powiedzmy sobie. Wtedy była opcja y, przystąpienia się, starania się również o środki w ramach planowanego Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce i tak dalej. Powstała wtedy koncepcja, którą też Państwo znacie, na potrzeby Euro dwa tysiące dwanaście jako centrum pobytowe, bardzo obszerna, bardzo bogata, no czterdzieści prawie milionów złotych kosztowało to w skrócie. Po trzech latach dzisiaj już wiemy, że niestety ani państwo polskie, ani środki unijne, ani żadne inne instytucje zewnętrzne nie dołożą się do takiego centrum pobytowego, jakie miało być, czy było pierwotnie planowane w Ustroniu. W związku z powyższym kwota ta, no to jest kwota nieosiągalna do zrealizowania przez miasto. Kiedy to ostatecznie się wyjaśniło, postanowiliśmy jakby trochę skorygować tę opcję i zastanowić się, czy jest możliwość zrealizowania no, za mniejsze pieniądze, takie, które byłyby w zasięgu miasta rzędu kilku milionów złotych, a nie kilkudziesięciu. Jak Państwo pamiętacie, w tej pierwotnej opcji były potężne trybuny, potężne dwa obiekty, dwustronnie jakby usytuowane, no i pełna infrastruktura sportowa, głównie dwa boiska, jedno z nawierzchnią sztuczną, drugie z naturalną nawierzchnią, bieżnia, no i całe jeszcze zaplecze infrastrukturalne z możliwością jakiejś rekreacji. Na tym terenie będącym albo własnością w części, a w części wieczystym użytkowaniu Kuźni. Na dzisiaj stan jest taki, tak jak powiedziałem, że kiedy już ostatecznie wyjaśniła się sprawa, to było w zeszłym roku, czy na przełomie roku jeszcze żeśmy się rozmawiali z delegatami FIFA, UEFA, prawda, no przeróżni się kręcili koło tego boiska, ale wszyscy by chcieli, żeby to było gotowe, oni łaskawie ewentualnie mogą skorzystać. Natomiast nikt nie był skłonny zaproponować jakichkolwiek współfinansowań czy rozwiązań finansowych tego. To się wszystkim podobało, bo to jest piękne, prawda, ładne, miejsce cudowne, zaplecze hotelowe jest, uzdrowisko funkcjonuje, teren piękny, natomiast no, oni są w stanie przyjechać jako goście, no może by jeszcze ewentualnie, żeby jak najmniej zapłacić, jeśli w ogóle. W związku z powyższym po rozmowach z marszałkiem, prawda, z wojewodą, no, z różnymi instytucjami, które mogły się w to jakby włączyć. Tutaj z przewodniczącym Rady byliśmy kilkakrotnie u marszałka, czy by to nie dało rady jakoś w, w, w program właśnie województwa, rozwoju i tak dalej. No marszałek twierdzi, że tylko w tych istniejących programach, czyli mamy takie możliwości jak Z funduszu sportu, prawda, województwa śląskiego, dofinansowanie części nie więcej niż dwa miliony, ale po wybudowaniu połowy na przykład. To, to są takie warunki w województwie. No to oczywiście pod warunkiem, że zarząd województwa zatwierdzi taki, taki, takie dofinansowanie. W związku z powyższym postanowiliśmy trochę przeprojektować to, może żadnej Ameryki nie odkrywamy, natomiast zasadnicze elementy tego, tej planowanej modernizacji mogłyby się odbywać, czy odbywałyby się na takich samych zasadach jak ta pierwotna koncepcja, czyli dwa boiska pełnowymiarowe, oświetlone, jedno y, sztuczne, treningowe, chociaż też mogące służyć do rozgrywek, bo pełnowymiarowe, y, i boisko naturalne, otoczone bieżnią i wyposażeniem czy infrastrukturą lekkoatletyczną. Do tego jedna trybuna na chyba tysiąc pięćset, panie prezesie, tak? tysiąc pięćset.
Tak.
Na tysiąc pięćset miejsc, zadaszona, pod którą to trybuną od strony zachodniej, czyli od linii kolejowej, znalazłyby się wszystkie pomieszczenia te gospodarcze, zaplecze do szatniowe, prawda, i tak dalej, cała infrastruktura ta techniczna, z takimi dwoma jakby zewnętrznymi, ja nie jestem fachowcem, ale obiektami, nazwijmy to, które by służyły również dla widowni, czyli toalety, kasy, prawda, to wszystko to się musi znajdować na zewnątrz. Oczywiście miejsca parkingowe, e, infrastruktura pomyślana w ten sposób, drogowa, żeby rozdzielić jakby tą funkcję, czy tą część sportową od widowni, czyli widownia jakby z, z swoją komunikacją, techniczne zaplecze, sędziowskie, gracze, prawda, zawodnicy z drugiej strony. No i widownia częściowo tak jak zadaszona i zostają jeszcze jakby na, na drugi etap rozwoju dwa takie, dwie części terenu z przodu na potencjalny kiedyś docelowo mógłby być tam realizowany jakiś pawilon sportowy, taki typowy, który by mógł służyć jako no, miejsce pobytu czy, czy noclegu dla, dla, dla drużyn jakichś tam zewnętrznych. No plus jeszcze kawałek miejsca na jakieś inne urządzenia sportowe, boiska, siatkówka, koszykówka, tenis, no to już potem do decyzji dalszej. I ta koncepcja, proszę Państwa, jest przygotowana. Ona, mm, tak jak powiedziałem, różni się o tyle, oprócz tego, że się różni kwotowo, bo z czterdziestu milionów schodzi na, według zbiorczego zestawienia kosztów jest to kwota około sześciu do siedmiu milionów złotych brutto. To już jest kwota, <laughs> oczywiście o tym zdecyduje Rada Miasta, ale potencjalnie w zasięgu, prawda, naszym, nie czterdzieści milionów, ale siedem, gdzie można by się również starać o środki unijne, ale nie jako zaplecze sportowe, tylko jako Rewitalizacja obszarów, prawda, zdegradowanych miejskich. W tym kierunku też Rada podejmuje już pewne działania. Myślę, że na najbliższej sesji jest stosowny dokument przygotowany do przyjęcia, który by umożliwił przynajmniej aplik- potencjalne aplikowanie o środki. Natomiast, żeby całość tej sprawy można było dalej w jakiś sposób realizować, potrzebna jest no, uchwała e, zgromadzenia tutaj walnego zebrania o przekazaniu tych działek, e, dwóch działek jako prawa własności w formie darowizny dla miasta. W wykonaniu jakby tej uchwały sprzed trzech lat, bo ona tam zawierała jeszcze pewne różne kierunki, natomiast taka uchwała nie może być przedmiotem z, no, spisania potem aktu notarialnego darowizny. To musi być jasno napisane, że walne zgromadzenie klubu wyraża zgodę na dokonanie darowizny na rzecz miasta, prawda? I czego? Prawa własności tej działki plus wieczystego użytkowania tych pozostałych. Jeśli to byłoby spełnione, jeśli by dzisiaj była taka decyzja, no wtedy my możemy również na posiedzenie Rady Miasta przedłożyć stosowną uchwałę o przyjęciu darowizny, no i ewentualnie podejmować dalsze kroki co do realizacji tego tematu. Tyle z mojej strony, jeśli byłyby jakieś pytania, to bardzo proszę.